Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie, z tej strony awititv się kłania. Chciałbym na wstępie was bardzo przeprosić za te obiecywanki, cycanki, że będą kolejne materiały w ciągu tam tygodnia, 3 odcinki czy tam ile. No nie dałem rady, teraz mam nową pracę, też nie mogę do tego się przyłożyć, bo chcę jak najlepiej, abyście mogli oglądać dany odcinek. Ja chciałbym wam taki spoiler zaprezentować. Jest to kontynuacja samotnego rolnika. Na tej mapie, której znajdujemy się obecnie, chciałbym poprowadzić serię bardzo długo. Nie będę tutaj już obiecywał, że będą odcinki 3 razy w tygodniu, czy 2 razy w tygodniu, czy tydzień. Po prostu śledźcie kanał, będą odcinki wrzucane, ale nie wiem w jakim odstępie czasu. Jeżeli będą sytuacje takie związane, że będę mógł te odcinki wam wrzucać jak najszybciej, to będę je publikował jak najszybciej. Chciałbym, aby ten samotny rolnik zaczął żyć życiem takim roleplayowym. Mam już parę scenariuszy nagrane, znaczy stworzonych do tego, aby dograć to do danych odcinków. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować moje nowe gospodarstwo, a zarazem samotny rolnik nie umarł, tylko kontynuujemy tą serię, bo chciałbym ją kontynuować, bo było fajnie, ale skakaliśmy z mapy na mapę. Teraz chciałbym się na tej mapie zatrzymać na dłuższy okres, może i do końca serii, zobaczymy. Nie chcę tutaj wam obiecywać, że będzie następny odcinek w 3 dni zmontowany i wrzucony, tylko chciałbym was zachęcić do tego, żebyście wiedzieli, że seria nie umarła, że będę dalej tą serię kontynuował. Ostatni odcinek mieliśmy tam roboty związane z grochem. Wzięliśmy sobie, ja wziąłem tam kontrakt, tak żeby nie było, żeby coś było innego. Nie chcę nagrywać tego mapy zielonki, dla mnie jest za nudna. Dla niektórych może jest fajna, dla niektórych nie. Jeżeli wam się podobała ta mapa pod kontekstem grania i nie tylko, to dajcie też komentarz. Ja chciałbym się rozwijać też na YouTubie, żeby nie stać w miejscu, a mam jeszcze parę gier do grania i mam jeszcze jedną grę do kontynuowania. Dzisiaj tak bez scenariusza chciałem was serdecznie jeszcze raz przeprosić za to, że tych odcinków nie ma, ponieważ jest lato i ja jestem też wędkarzem i staram się też poświęcać swoją pasję, więc chciałbym, abyście po prostu wiedzieli, na czym stoicie. Seria niezakończona, seria będzie kontynuowana i chciałbym się zatrzymać na tej mapie. Jest naprawdę fajna mapa, fajne pola. No i w przyszłych odcinkach rozpoczynamy już taką typowo RPG-ową, roleplayową scenerię. Będę starał się tak aktorzyć. Jak wyjdzie, to wyjdzie. Będziemy sobie systematycznie po kolei z odcinków na odcinek budować właśnie te granko w tym naszym farmingu, ale też będą i różne gierki i też będą różne gierki, których nie było na kanale, ale jest jeszcze jedna gra, możecie wiedzieć, może i nie, będzie też kontynuowana, bo też ją zaniedbałem, a chciałbym kontynuować, bo jest grą bardzo fajną, bardzo przyjemną i bardzo ciekawą. Ale o tej grze kiedy indziej. Skupmy się na samotnym rolniku. To nie będzie odcinek dodatkowy do rolnika, to jest osobny materiał związany z tym właśnie moją serią tego samotnego rolnika. Mam parę pomysłów, mam parę rzeczy. Chciałbym, abyście wsparli mnie w tym, abyście po prostu zostawili tego lajka i komentarz oraz subskrypcję, ale was do tego nie zachęcam. Jest to wasza sugestia. Jeżeli wam się coś podoba, to wtedy to uczyńcie, zostawcie po sobie ślad. Ja będę bardzo wdzięczny za to, że poświęciłem na nagranie tego materiału trochę czasu i rzeczy związanych z obróbką materiału, ale chciałbym kontynuować serię samotnego rolnika. To taki może i spoiler. Będziemy oczywiście grali na tej mapie. A dzisiaj na tej mapie chciałbym wam zaprezentować nasze maszyny, jakie będą na właśnie kontynuacji samotnego rolnika. I chciałbym was od razu uprzedzić, że nie będzie to 3, 4 odcinki, czy 5, czy tam nawet 6 i zmieniamy mapę czy maszyny. Tylko będę się starał systematycznie w miarę możliwego czasu prowadzić wam tą serię. Bądźcie też wyrozumiali, bo mamy też, każdy z was ma prywatne życie, też ma inne zajawki i wiecie o tym, że nie każdego razu będę w tygodniu dwa razy. Może być tak, że będzie odcinek raz na tydzień, a czasami może być raz i na 3 tygodnie. Ale będę próbował sił, aby chociaż raz minimalnie na te 2 tygodnie wam odcinek wypuścić. Dobrze, teraz wam chciałbym zaprezentować, bo już nie będziemy w kolejnych materiałach już typowo z samotnego rolnika. Dzisiaj jest taki informacyjno-vlogowy i co się stało z tą serią, bo po zasięgach jakie były, były fajne. Ja to zatrzymałem z bardzo ważnych funkcji, jak to można tak powiedzieć. Zmiana pracy, zmiana o 360 swojego życia i nie miałem na to myśli i czasu, aby to kontynuować. Więc dobra. Mamy tu mapę bardzo fajną. Tutaj mamy oczywiście pierwszy sprzęt, jaki to jest TGA 560 Terrifier. Kolejne dwa sprzęty tam na placu boju. Tutaj się buduje coś. W odcinku dowiecie się, co to będzie. Ale przepraszam bardzo, czkawka, ale już ok. Protingerka pług i Waderstada talerzówka. Tutaj mamy silosek, tutaj kurki. Będziemy wszystko rozwijać powoli. Resztę sprzętu chciałbym wam zaprezentować na tym moim odcinku. I na odcinku samotnego rolnika powiem, co się wydarzyło z tą gospodarką z zagranicy na zielonkę i takie tam. Chciałbym to zostawić na tą serię w roli Awitiego jako samotnego rolnika i mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. To był taki informacyjny filmik związany z serią Samotnego Rolnika, a ja was zapraszam już wkrótce, pojawi się kolejny materiał Samotnego Rolnika. Gramy na nowej mapie, na innych maszynach i serdecznie was na to zapraszam. A ja nie przedłużając, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia wkrótce.